Hipnoza na odchudzanie. Ludzie za wszelką cenę chcą walczyć z nadwagą i otyłością, ale walczą z jej skutkami, a nie przyczynami. Nie chodzi tu o żadne kwestie złego metabolizmu czy genetyki. Chodzi tylko i wyłącznie o podejście do trybu życia. Skup się teraz, bo to, co za chwilę usłyszysz, będzie prawdopodobnie najważniejszą rzeczą odnośnie odchudzania, jaką kiedykolwiek zdarzyło ci się usłyszeć. Genetyka, preferencje do tycia, kiepski metabolizm nie mają nawet 10% wpływu na to, czy jesteś osobą szczupłą czy grubą. Twój metabolizm możesz z czasem dostroić, ale wymaga to pracy, odpowiedniego trybu życia, ale przede wszystkim nastawienia. Czym jest to nastawienie? To szereg przekonań, postępowań, drobnych decyzji, które wpływają na twój wygląd. Jeśli wszystko do teraz wydaje się zawiłe, to popatrz. Odpowiedz sobie na te krótkie pytania, ale zrób to szczerze. Jeśli odpowiedzi cię nie zachwycą, to wytłumaczę ci, jak możesz to zmienić w prosty sposób. Po pierwsze, czy w ciągu dnia zdarza ci się podjadać w nieokreślonych porach? Czy sięgasz po śmieci z dużą ilością cukru i tłuszczów? Czy sport i ruch są dla ciebie rzadkością? I nie chodzi tu bynajmniej o przejście kilometra na autobus, ale czy zdarza ci się czasem biegać, robić przysiady, pompki, czy przynajmniej 15 minut dziennie solidnego ruchu? A czy zbyt szybko się zrażasz lub odwrotnie, zbyt szybko zachwycasz efektami, na przykład udaje się schudnąć kilogram i myślisz sobie, teraz już można jeść normalnie, bo udało mi się schudnąć. Te i wiele innych nawyków czy przekonań nie pozwalają ci osiągnąć efektu. Wolisz wybrać głupią dietę z gazety, bo sądzisz, że jeść mniej to ma sens. Jednak nie bierzesz pod uwagę tego, że za tydzień prawdopodobnie wrócisz do starego jedzenia. Planujesz bieganie czy karnet na siłownię? Dlaczego wytrzymujesz tylko kilka dni, a później robisz sobie kilka tygodni przerwy? Okej, już cię nie męczę. Odpowiedź brzmi, bo tak jesteś zaprogramowany lub zaprogramowana. Jedyne, nad czym trzeba pracować, to właśnie nad zmianą tych przekonań, nawyków i przywar, które udało ci się zgromadzić przez lata. W skrócie, trzeba zrobić swojej głowy tak, że gdy staniesz przed wyborem zjeść cukierka czy zrobić sobie smaczną sałatkę z warzyw, to wybierzesz sałatkę. A gdy przyjdzie ci do głowy bezsensowne pójście do lodówki, automatycznie zrobisz 10 przysiadów czy pajacyków. Z kolei zamiast przejadać się w niesamowitym nadmiarze, zjesz odpowiednią dla siebie ilość i po prostu podziękujesz, bo będziesz mieć świadomość tego, że udało ci się najeść.
Zatem wiemy już, że chodzi o przekonania i nawyki. Teraz trzeba zmienić te złe, które masz, i wprowadzić nowe, które chcesz mieć. Sposobów jest naprawdę bardzo wiele. Od coachingu przez tak zwane potoczne urabianie się, czyli wmawianie sobie po tysiące razy różnych sugestii, aż po ćwiczenia nad swoją osobowością. Jednym z szybszych i skuteczniejszych sposobów jest jednak hipnoza. Czym jest hipnoza? W tym przypadku przemyceniem sugestii do twojej podświadomości. Dzięki hipnozie można osiągnąć stan transu, czyli stan zwiększonej podatności na sugestię. To właśnie wtedy skuteczność dobrej sugestii jest największa. Jeśli w hipnozie utożsamisz się z sugestią, że jedzenie warzyw jest zdrowsze niż jedzenie słodyczy, to stanie się to twoją świętością. Będziesz mieć tego pewność tak dużą, jak fakt, że jutro rano wzejdzie słońce. Jeśli w hipnozie dostaniesz sugestię o tym, jak bardzo bieganie pomaga zrzucić zbędne kilogramy, to przez cały dzień będziesz myśleć o tym, jak biegać, a każdą złotówkę zechcesz wydać na sprzęt, buty i akcesoria do biegania. To oczywiście duże uproszczenie i ta prezentacja nie oddaje wszystkich możliwości hipnozy. Jeśli chcesz samodzielnie spróbować hipnozy, to możesz zrobić to wykorzystując nagrania Hipnosencja. Są to gotowe pakiety nagrań, w których głos lektora przeprowadzi cię przez całą hipnozę. Prezentację znajdziesz na stronie hipnosencja.pl. Pozostaje życzyć udanych i korzystnych zmian w Twoim życiu.